Kaszëbë.
W Gdyni słychać nas na dziewięćdziesiąt dwa i trzy oraz dziewięćdziesiąt osiem i dziewięć F M.
dwudziestego drugiego marca w Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni odbędzie się gala Safe Water Angels dwa tysiące dwadzieścia cztery dedykowana ratownictwu wodnemu i morskiemu. Pierwszy raz w naszym kraju docenimy organizacje i osobowości, które zaznaczyły się na kartach historii ratowania życia ludzkiego. W naszym studiu goście Urszula Wieczorek z Agencji Promocji Ratownictwa i Offshore, wydawnictwa magazynu, wydawca magazynu Bezpieczna Woda. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I Rafał Goeck, rzecznik prasowy Morskiej Służby Poszukiwania i Ratownictwa S A R. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, na początek tak rozluźniający temat a propos dzisiejszego święta nietypowego.
Tak, dziś w kalendarzu świąt nietypowych Dzień Płatków Śniadaniowych. My pytamy o to, płatki do mleka czy mleko do płatków? Jak u was jest?
Co bardziej? Pani Urszulo.
Zdecydowanie płatki do mleka.
Płatki do mleka, dobra, w tą stronę idziemy. Pan Rafał?
Tak samo.
O, o! Proszę bardzo. Czyli nie mleko do płatków, tylko płatki do mleka, odwrotnie.
Zdecydowanie tak.
No dobra.
No to niech tak będzie.
To niech tak będzie. A mleko podgrzane czy zimne?
Nie ma to znaczenia. A jak u was? Jak...
Mówiłem, że nie ma to znaczenia, dlatego że i tak wszystko ląduje wiadomo gdzie.
<laughs> Nie ma to żadnego znaczenia.
W brzuszku.
Dokładnie.
No, w brzuszku. No dobrze, szanowni państwo, to na początek pytanie do pana Rafała. Jakie są główne zadania Morskiej Służby Poszukiwania i Ratownictwa na polskich wodach Morza Bałtyckiego? Czym jest w ogóle S A R?
S A R jest to państwowa jednostka budżetowa, która działa na podstawie ustawy o bezpieczeństwie morskim. W niej są określone nasze główne zadania, czyli poszukiwanie i ratowanie każdego, kogo życie jest zagrożone na wodach Morza Bałtyckiego, niezależnie od tego, w jaki sposób doszło do tego zagrożenia życia, likwidacja rozlewów ropopochodnych, które mogą także na wodach Morza Bałtyckiego wystąpić, i wszelkie inne zadania związane z ratownictwem morskim, w tym holowania i tym podobne rzeczy.
Na wodach terytorialnych naszego państwa.
Nawet dalej.
Nawet da, właśnie, chciałem o to zapytać.
Każde państwo, które ma dostęp do morza, jest też członkiem I M O, jest zobligowane do tego, aby posiadać tak zwaną strefę S A R, czyli strefę, w której reaguje na wszelkie zagrożenie życia i zdrowia ludzkiego.
No właśnie, rozszyfrujmy może ten skrót S A R, bo jeszcze może nie wszyscy o tym wiedzą. Co to znaczy?
S A R to jest skrót z angielskiego Search and Rescue, czyli mówiąc to dosłownie, szukamy i ratujemy. Strefę, którą my jako Polacy posiadamy, ona wybiega dużo dalej poza granice państwa polskiego, ponieważ ona ma już aż obszar o powierzchni trzydziestu trzech około tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli praktycznie do połowy Morza Bałtyckiego. Nasza strefa graniczy ze strefami niemiecką, duńską, szwedzką, rosyjską i tu, mimo iż wydarzeń, które się dzieją za naszą wschodnią granicą, nie ma mowy o jakichś problemach, jeżeli chodzi o współpracę, bo ratownictwo życia na morzu jest ponad granicami.
Czy, czy te, te państwa, o których pan wspomniał, przepraszam, że wejdę w słowo, one mają też taki podobny zasięg?
Mhm. Tak, one mają także swoje strefy wydzielone. Bałtyk jest na tyle małym morzem, że ka- każda strefa ze sobą jest przyległa. Nie mamy oceanu. Dobrze i niedobrze, zależy jak kto na to patrzy. Generalnie Każde państwo, tak jak wspomniałem, ma taką strefę wydzieloną, no i musi w niej reagować odpowiednio.
Nasza strefa to na północ?
Tak, żeby to zobrazować, do, dokładnie, patrzymy się na mapę na polskie wybrzeże i ona idzie w kierunku północnym i tak jak kończy się na zachodzie i wschodzie nasza granica, tak mniej więcej ona się także po bokach kończy.
Zobrazowo, dokładnie. Patrzymy na mapę.
To w których portach stacjonują polskie statki i łodzie ratownicze?
My jako służba S A R dysponujemy flotą, która jest rozmieszczona w czternastu punktach na całym wybrzeżu. Są to statki ratownicze typu S A R tysiąc pięćset, są to małe, szybkie jednostki, które pływają z prędkością do trzydziestu węzłów i głównym zadaniem jest jak najszybsze dotarcie, ewakuacja, czy też prowadzenie poszukiwań w danym rejonie i po odnalezieniu danej osoby, czy też po wzięciu jej z innej jednostki powrót z nią do portu i przekazanie dalej odpowiednim służbom medycznym. Jednostki typu S A R trzy tysiące, czyli ja tak zawsze kolokwialnie mówię krążowniki ratownicze, ponieważ to są dosyć, więk-, dosyć duże statki, jak, chociaż w porównaniu do statków floty handlowej i tak małe. Mają na swojej rufie specjalny slip, na którym jest dodatkowo łódź ratownicza w-, opuszczana, wodowana przez naszych ratowników. Mają na wyposażeniu kamerę podobną do tej, która jest na śmigłowcach Anaconda, wykorzystywanych w ratownictwie morskim przez marynarkę wojenną. I mają także szpitalik okrętowy, na którym jak nasi ratownicy kogoś powezmą, czy to z wody, czy z innej jednostki, mogą w komfortowych warunkach, przede wszystkim dla poszkodowanego, udzielać mu tej pierwszej, kwalifikowanej pierwszej pomocy. Oprócz z tych statków mamy także dwa statki wielozadaniowe. Ich głównym zadaniem jest zwalczanie zanieczyszczeń. Kapitan Points, nasza flagowa jednostka, która w Gdyni stacjonuje, i Czesław dwa, który stacjonuje na co dzień w Świnoujściu. Taki mniejszy Kapitan Point.
Cześć.
<laughs> Tak, oprócz, oprócz tych wszystkich statków także działaniami głównie w strefie brzegowej zajmują się brzegowe stacje ratownicze. One działają w, na obszarze do sześciu mil morskich od linii brzegowej i głównym wyposażeniem są samochody ciężkie, terenowe i łodzie typu R I P, takie pontony dwusilnikowe.
To dobra wiadomość wczoraj nadeszła, ponieważ morscy ratownicy dostaną nowe jednostki. Inwestycje w Morskiej Służbie Poszukiwania i Ratownictwa przekroczą pół miliarda złotych. O tym donosi e, dyrektor S A R Sebastian Kluska.
Tak, te ponad pół miliarda, które otrzymamy, jest z funduszy unijnych, z programu Feniks.
Mhm.
On zakłada modernizację praktycznie całej naszej floty. Oprócz tej modernizacji wymianę też na nowe jednostki przede wszystkim.
Sześć nowych jednostek ma trafić.
Tak, sześć nowych jednostek, one mają zastąpić statki typu S A R tysiąc pięćset, te, o których na początku wspominałem, wymieniając naszą flotę. Statki te, które obecnie posiadamy, jeżeli chodzi o S A R tysiąc pięćset, to one już są na granicy swojej eksploatacji. Resursy im się kończą i ich najlepsze lata już przeminęły, dlatego trzeba je wymienić.
Po naszemu mówiąc, przegląd techniczny dobiega końca.
Dokładnie. Problemem jest to, że już części nawet czasami trzeba do nich dorabiać, w szczególności do elementów mechanicznych naszych statków, więc To już jest ten czas na wymianę na nowe statki. My wypływamy w każdych warunkach pogodowych, nie mamy ograniczeń, nieważne czy to statek ratowniczy, czy ponton, który mamy na swoim wyposażeniu. I mimo iż tych wy-, wy-, wypłynięć w porównaniu do statków floty handlowej nie jest tak dużo, to one są zawsze wykonywane w ekstremalnych warunkach. Kiedy kutry, jachty, wszystkie inne jednostki wracają, uciekają do portów schronienia przed sztormami, to my przeważnie wtedy wypływamy. No i te najgorsze warunki odciskają swoje piętno na naszych statkach.
No właśnie, a jak długo czas reakcji trwa takiego statku S A R na zgłoszenie o potrzebie pomocy? Jakie w ogóle kryteria decydują o tym, kiedy wyruszacie na akcję ratowniczą?
Wyruszamy zawsze, kiedy ktoś potrzebuje tej pomocy, tylko ta informacja musi do nas dotrzeć. Ona może dotrzeć na wiele różnych sposobów. Pierwszym podstawowym z brzegu to jest zadzwonić na sto dwanaście. Operatorzy Centrum Powiadamiania Ratunkowego tą dalej informację o jakimś niebezpieczeństwie na morzu przekazują nam. My ją weryfikujemy. Jeżeli ona faktycznie się potwierdza, no to wtedy nasze statki ruszają do akcji. E, oprócz takiego tradycyjnego dzwonienia pod numer ratunkowy sto dwanaście, to przede wszystkim łączność radiowa, która na morzu jest podstawą, łączność satelitarna, czy to poprzez telefony satelitarne, jeżeli są na wyposażeniu danych jednostek, czy też przez urządzenia służące do ratowania własnego życia, typu radiopławy i tym podobne rzeczy, aż nawet po faks. Mało spotykana już w dzisiejszych czasach rzecz, ale u nas cały czas istnieje i każdy, nawet e-mail, jeżeli do nas dotrze, to nasi inspektorzy, którzy czuwają w dwóch centrach koordynacyjnych, w głównym Morskim Ratowniczym Centrum Koordynacyjnym w Gdyni i w pomocniczym w Świnoujściu, otrzymają, otrzymując taką wiadomość, ją weryfikując, natychmiast podejmują decyzję o wysłaniu jednej z naszych jednostek, które są na polskim wybrzeżu.
Mhm. To ja jeszcze chciałbym zapytać, ile czasu ma na wyjście statek do pomocy, czy też śmigłowiec, helikopter?
Jeżeli chodzi o nasze statki ratownicze, to w akcjach ratownictwa życia na wyjście jednostki jest do piętnastu minut. To jest czas taki bezpieczny, ale w rzeczywistości z racji na to, że one cały czas mają grzane silniki, ich załogi na bieżąco dyżurują przy tych statkach, ponieważ on, nasze załogi mają zmiany piętnastodniowe, piętnaście dni są w pracy, w piętnastu dniach wracają do domu i druga zmiana ratowników przyjeżdża na taki statek ratowniczy. To w rzeczywistości nasze statki w ciągu dwóch do pięciu minut potrafią wypłynąć z portu od momentu powzięcia informacji o niebezpieczeństwie.
Ekspresowe tempo, no nie ma co.
Mhm. A jakie są najczęstsze w ogóle sytuacje, w których interweniujecie? Przykłady jakieś?
Przekrój tych częstych sytuacji jest dość szeroki. Na przykład zeszły rok w ogóle, który nam minął dwudziesty trzeci, był dla nas rokiem rekordowym, już kolejnym w sumie z rzędu. Aż czterysta czterdzieści cztery razy wyruszaliśmy do działań. Jest to no, niechlubny z jednej strony rekord, ponieważ głównie podbija go sezon letni i to ta niefrasobliwość, niesłuchanie się turystów, którzy przyjeżdżają nad polskie morze. Niesłuchanie się w stosunku do ratowników na przykład wodnych, którzy na plażach dyżurują i starają się dbać o bezpieczeństwo plażowiczów, którzy przyjeżdżają z całej Polski nad nasze polskie wybrzeże.
Kiedy jest wywieszona czerwona flaga, ci ratownicy wodni są profesjonalistami. Oni są tak przeszkoleni, że wiedzą, kiedy wolno wejść do tej wody, kiedy jest bezpiecznie, a kiedy wejście do tej wody może się zakończyć tragicznie dla takiej osoby. Dlatego jeżeli jest czerwona flaga wywieszona na kąpielisku strzeżonym, nie pchajmy się z boku do tej wody na kąpielisku niestrzeżonym, ponieważ naprawdę to rodzi ludzkie tragedie, a my jako ratownicy morscy często gęsto w nich uczestniczymy, ale nie, już nie z tej dobrej strony niestety.
I my wiemy, że to nie jest robione na złość, tylko ze względu bezpieczeństwa po prostu.
Dokładnie.
To ja teraz może przejdę do gali, bo w piątek dwudziestego drugiego marca w Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni odbędzie się gala Safe Water Angel dwa tysiące dwadzieścia cztery. Do kogo jest skierowana w ogóle ta gala?
Całe wydarzenie jest skierowane do wszystkich ratowników wodnych i morskich w naszym kraju, ale przede wszystkim także do organizacji, które doceniają pracę danych ratowników. Przez minione półtora roku miałam przyjemność obcować w towarzystwie ratownictwa i zafascynowałam się wieloma osobowościami, ale nie tylko. Przede wszystkim tym, że w większości przypadków przy wydarzeniach, eventach i konferencjach pojawiają się osoby, które z pasji wykonują zawód ratownika. I to, co jest dla mnie smutne i chciałabym zmienić w tej mojej szarej rzeczywistości, to pokazać, że ci ludzie zasługują na takie głośne, publiczne dziękuję za tą służbę, którą pełnią. Niejednokrotnie zmagają się z własnymi trudnościami w życiu prywatnym czy osobistym, ale w służbie, którą pełnią ratownika wodnego, morskiego, zawsze są profesjonalni, są oddani w stu procentach i oddają siebie po to, żeby ratować życie, więc myślę, że te Oscary, które po raz pierwszy budujemy i tworzymy tutaj w Polsce, spowodują, że oni poczują się też ważni dla siebie, ale przede wszystkim ważni w oczach innych. I to jest ten główny cel dla mnie, jako organizatora wydarzenia, aby ratownicy poczuli się wyjątkowo tego dnia.
Chcecie ich docenić?
Myślę, że nie do końca nawet docenić, jak wyróżnić, zaznaczyć ich wartość pracy, bo to jest tak jakby taka główna myśl, z którą się um, borykałam przez ostatnie półtora roku, poznając e, różne sytuacje zawodowe. I wydawało mi się, że, że tak naprawdę oni wykonują bardzo trudny zawód. Zawód, który wymaga od nich wiele odporności też psychicznej, właśnie na takich turystów, którzy przyjeżdżają nad polskie morze i, i nie do końca słuchają się ratowników wodnych i później tacy ratownicy morscy mają naprawdę trudne zadanie, żeby dokonać swojego, o, swojej misji ratowania życia. Bardziej chciałabym pokazać, że to jest zawód dla wszystkich, ale potrzeba być pasjonatem ratowania życia, aby wykonywać zawód ratownika wodnego czy morskiego. I mam nadzieję, że to wydarzenie, które jest pierwsze i jest bardzo trudno zorganizować coś pierwszy raz, będzie na tyle dla nich wyjątkowe, że może w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku też będą bardziej zaangażowani w swoją pracę, poczują się, się w dobrym miejscu, w dobrym czasie, poczują, że to, co robią, ma sens, że ta wartość ich pracy przekłada się na to dziękuję z zewnątrz, które chcieliby usłyszeć.
Najpierw gala, potem konferencja. Ja chciałam zapytać, jakie tematy będą poruszane na tym, tego typu wydarzeniu.
Myślę, że w tym przypadku trzeba zapytać się tutaj Rafała, który będzie prowadzić tą konferencję i bardzo jestem wdzięczna dla Morskiej Służby Poszukiwania Ratownictwa S A R za zaangażowanie i wsparcie mnie w gali Safe Water Angels, bo uważam, że to jest bardzo wyjątkowe, że ja mam takiego wyjątkowego partnera i wspólnie zrobimy coś pięknego pierwszy raz.
Oprócz pana, pa, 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 momencie, oprócz pana Rafała, kogo jeszcze zaprosiliście, prelegentów, gości na, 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 na te wydarzenia?
Mhm, okej.
Na samo Oscary Ratownictwa przyjadą organizacje i podmioty uprawnione do wykonywania ratownictwa wodnego w całym kraju, które przez ostatnie cztery wydania magazynu Bezpieczna Woda gościły na łamach w różnych artykułach pisanych przeze mnie i przez moich kolegów redakcyjnych. Także tutaj pojawią się osoby z Śląska, Mazur, Szczecina, Bydgoszczy, z kilkunastu województw będę miała gości, więc tak naprawdę dzięki Morskiej Służbie Poszukiwania Ratownictwa tak konferencją uwieńczymy wartość całych Oscarów.
Ile takich statuetek oscarowych ratownictwa macie przygotowanych?
Nie chciałabym zdradzać takiej informacji, bo to jednak jest coś, co robimy pierwszy raz.
Od pięciu do dziesięciu?
Powyżej dziesięciu.
Powyżej dziesięciu. piętnaście.
To, to wróćmy do tych tematów poruszanych podczas wydarzenia, panie Rafale.
Jeżeli chodzi o, o Morską Służbę Poszukiwania i Ratownictwa i nasz udział w tej konferencji i to, że będziemy ją prowadzić, to tematami głównymi, jakie będziemy poruszać, to wpływ i rozwój gospodarki morskiej na to, co się dzieje i na samą Morską Służbę Poszukiwania i Ratownictwa. Gospodarka morska się cały czas prężnie rozwija, przede wszystkim tu wzdłuż naszego wybrzeża i w naszych polskich portach. Co roku nasze porty biją rekordy, jeżeli chodzi o, o ilość przeładowanego towaru. Niezależnie czy to port w Gdańsku, w Gdyni, czy też porty w Szczecinie, w Świnoujściu. Za chwilę, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to może jeszcze do tego dołączy grona port w Elblągu. E, więc wszystko to, co ma wpływ na ruch statków, na ilość zdarzeń, e, które następują w, w rejonie żeglugi, która jest wzdłuż polskiego wybrzeża, na również zagrożenia, które mogą się zdarzyć, a wcale o nich nie myślimy. Tak jak zielone ludziki zaatakowały Ukrainę, tak mamy różne kable, infrastrukturę generalnie całą do, dookoła naszego wybrzeża, czy to energetyczną, gazową, czy jakąkolwiek inną, no to też jest to istotne pod kątem czy to ratownictwa ekologicznego, czy też ratownictwa życia. Również ważnym tematem jest budowa morskich farm wiatrowych, która no praktycznie lada moment rusza. Tutaj też my jako służba S A R będziemy odgrywali dość istotną rolę, jeżeli chodzi o może nie stricte zabezpieczanie, ale reagowanie na różne sytuacje zagrożenia życia ludzkiego, serwisantów, operatorów, tych osób, które będą budować i później eksploatować te morskie farmy wiatrowe. Więc tego typu tematyka będzie na tej konferencji poruszana.
A już tak na zakończenie, jakie wyzwania stoją obecnie przed Morską Służbą Poszukiwania Ratownictwa S A R? Jakie są największe zagrożenia dla bezpieczeństwa na morzu?
Jednym z bardzo niebezpiecznych zdarzeń mogą być rozlewy, jakie wystąpią. Tak jak wspominałem przed chwilą, mamy coraz więcej zawinięć statków do naszych polskich portów z różnego rodzaju towarami. Również z ropą naftową, z gazem L N G w Świnoujściu i nie tylko. I tutaj, gdyby doszło do niebezpiecznego zdarzenia, wypadku gdzieś w rejonie przede wszystkim strefy brzegowej, no to katastrofy, które miały już miejsce na świecie, pokazały, że usunięcie rozlewu olejowego to nie jest praca na godzinę, na dwie, to jest praca na wiele żmudnych lat później. Więc to jest jedno z takich zagrożeń. Tym bardziej musimy mieć też na uwadze to, że rejon polskiego wybrzeża to jest rejon przede wszystkim oparty na gospodarce turystycznej, tak? Turyści przyjeżdżają, zostawiają u naszych mieszkańców naszego wybrzeża swoje dochody, pieniądze. Utrata takiego zarobku przez ludzi, którzy wynajmują pokoje i tak dalej, no to jest bardzo niebezpieczna sytuacja dla całego regionu praktycznie, tak?
Czyli taka katastrofa ekologiczna niesie ze sobą no, skutki takie, których nie chcemy, aby przyniosły.
Dokładnie.
Pani Urszulo, na koniec zaproszenie na konferencję, na galę. Proszę bardzo, dwa, dwie minuty dla pani.
Szanowni Państwo, jest mi ogromnie miło poinformować, że dwudziestego drugiego marca w Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni odbędą się pierwsze w Polsce Oscary Ratownictwa. Dedykujemy je ratownikom wodnym i morskim. Zapraszamy do oglądania relacji na Facebooku magazynu Bezpieczna Woda.
Wstęp wolny?
Niestety jest to impreza zamknięta na zaproszenia, dlatego że z całej Polski przyjadą goście, um, których mieliśmy przyjemność poznać przez ostatnie półtora roku pracy magazynu Bezpieczna Woda. Aczkolwiek dla dwóch słuchaczy Radia Kaszëbë możemy przekazać jedno zaproszenie. Mogą być to goście, których Państwo wytypują w jakimś konkursie. Mogą przyjść, być częścią naszego wydarzenia, zobaczyć, jak wygląda ratownictwo wodne i morskie od wewnątrz. I myślę, że to będzie taki miły akcent zakończenia naszej porannej audycji.
A naszymi gośćmi byli Urszula Wieczorek z Agencji Promocji Ratownictwa i Offshore, wydawca magazynu Bezpieczna Woda oraz Rafał Goeck, rzecznik prasowy Morskiej Służby Poszukiwania i Ratownictwa S A R. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
My również dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo.
Radio Kaszëbë. Jesme dlywaj.